Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym dniu. Dziś chyba dużo będzie się działo, tak uważam. Mamy dużo latania. Między innymi wybierzemy się dzisiaj na otwarcie nowego salonu Jo Malone London w galerii Westfield Mokotów. Jest to dla nas fajne wydarzenie, bo troszkę jesteśmy związani z tą marką od wielu lat dzięki Edyci. Jak Edycie oglądasz, to Cię pozdrawiamy. I zawsze te wydarzenia marki Jo Malone robią na nas wielkie wrażenie. Więc to będzie coś fajnego. Widziałem już trochę, podejrzewałem u osób z prasy i z innych mediów, bo byli na otwarciu już wczoraj. I dzisiaj pewnie jest wydarzenie dla influencerów, więc wybieramy się razem z Karoliną i zobaczymy, co fajnego tam będzie. To jest pierwszy taki salon ich własny, nie otwarty w Douglasie, tylko po prostu własny, gdzie macie tylko markę Jo Malone. Ale wcześniej wybieramy się też na inne wydarzenie. Mam tutaj wpisane w kalendarz, zaraz sprawdzimy, bo nie miałem nawet czasu, żeby zerknąć. I idziemy na Bath and Body Works, event świąteczny, a tu kurier. A ja już się nie mogę doczekać, bo jak wiecie, mamy dzisiaj połowę listopada, a muszę zacząć dekorować mieszkanie świątecznie, bo nie mam nic, a w tym roku mam kilka miejsc do udekorowania. Jeszcze się za to nie wziąłem. Na pewno jutro pojedziemy na działkę i tam mam wielką choinkę zewnętrzną. Pokażę Wam, zamówiłem ją z Holandii. Jak wygląda. I zamówiłem też fajne reniferki, ale nie opłaciłem zamówienia. Zamówiłem, a nie opłaciłem zamówienia. Po prostu tak byłem zajęty zamawianiem, że zapomniałem zrealizować koszyka, bo w międzyczasie zamawiałem te inne rzeczy. I przyszedł mi mail, czy chcę zamówić nadal ten produkt. Mówię, jasne. I się okazało, że będzie dopiero w połowie grudnia. Nadal fajnie. Ogólnie na działce już pewnie w pierwszym tygodniu grudnia będzie śnieg, więc wybieramy się też z chłopakami na działkę, zrobimy sobie ognisko. Może będziemy morsowali, zobaczymy, jaka będzie pogoda i jaki będzie nasz stan umysłu. Ale też na działce będę robił ozdoby świąteczne. Może jutro już coś zabiorę. Choinki na pewno bym zabrał, bo ostatnio z Piotrem byliśmy i zapomniałem o tych choinkach wcześniej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zobacz, czy nie mam tu kropli do oczu, bo mnie tak oczy coś ten. Mamy podrażnione.
Pa, pa, pam. Masz do nosa.
Poszukaj mi. Do nosa mam.
<laughs>
A do oczu?
Chyba nie ma takiego rzeczy.
Kurczę, akurat zawsze sobie kupuję do auta, żeby mieć i zawsze...
Masz przepaść w tym. Tu jest, słuchajcie.
Zobacz, może jednak są.
Jest przepaść.
Mam podrażnione oczy.
Nie ma. Jednak O, miła. Nie ma skarbie.
A te okulary nie wrzucaj ich tak. Nie, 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 nie.
A tak były wrzucone.
W etui.
To kto je tak wrzucił?
Właśnie kto? Właśnie kto?
<laughs> Gościu!
Idziemy na pierwszy event. Zobaczymy, jak będzie.
Jedziemy do restauracji Art Bistro.
Którą bardzo lubimy.
Zobaczymy, czy tam się najemy.
<laughs> A jedziesz się najeść?
<laughs>
Przecież zrobiłam ci pyszne śniadanie.
Ja jestem po śniadaniu, więc jestem najedzony.
A czy smakował ci oscypek od kakusa?
Wiesz co, ja mam trochę uraz do wędzonych serów.
Co się stało?
Z racji tego, nie wiem, czy pamiętasz, kiedyś kupiłem taki wędzony ser i wymiotowałem po nim. Pamiętasz to?
Nie pamiętam tego.
Taki okrągły był, brązową skórkę ma. To jest bardzo dobry ser i pamiętam, kiedyś tak dużo go się najadłem i byłem mega chory po nim. I jak teraz tylko smakuje wędzony ser, to wspomnienia wracają do tamtego dnia. Więc mam uraz, tak, trauma, możemy się wróci to.
Czyli masz traumę. Tak jak ja po pączkach.
<laughs> Że to topisz się w oleju?
Ja nie jem pączków. Nie, nie jem pączków, w ogóle mi nie smakują.
<laughs>
I jak byłam w ciąży, zjadłam 4 pączki i wymiotowałam w ciąży.
Nie wymiotowałaś. 4 to mało.
4 zjadłam, bo mi przyniosłeś wtedy... Nie wiem, co mnie podkusiło, w tłusty czwartek przyniosłeś te pączki i zjadłam 4.
A tłusty czwartek był wtedy? Ale wiesz, teraz są pączki różne na parze.
Ale naprawdę <laughs> wymiotowałam po nich.
Air fryer.
Air fryer. No.
Są różne pączki. I postanowiliśmy też dzisiaj nagrać Q&A, które nie wiem, czy się pojawi wcześniej, czy po tym vlogu.
Kurczę, te oczy mnie ten...
A jutro złożę ci kominek na działeczce. Już mówiłem na vlogu. Już jest na działce kominek.
Fajnie. Cieszę się bardzo.
Więc nie należał do najtańszych. Może wam podlinkuję, jak będziecie chcieli.
Musisz głośniej mówić, wiesz? Nasza edytor powiedziała, że mówisz za cicho i że mówisz pod nosem.
Okej. Dobrze, będę mówił. A ja właśnie jak mówię głośno, to mam wrażenie, że się wydzieram.
No.
Tak jak moja matka. Tak jak głośno, nie?
<laughs> Twoja mama mówi głośno.
Tak, moja mama ma chyba problem ze słuchem, myślę. Dlatego tak głośno mówi, żeby wszyscy mnie słyszeli. To będę od dzisiaj mówił głośniej. Nie wydzierał się, mówił głośniej. I choinkę też ubiorę na działce, taką z lampeczek na zewnątrz. A czujesz troszkę klimat świąt, czy jeszcze nie?
Troszeczkę.
Troszeczkę, bo ja w ogóle.
A, ty w ogóle myślałam, że powiesz, że ty czujesz klimat świąt.
Naprawdę. Nie, właśnie w zeszłym roku to już miałem taki vibe, ale myślę, że jak udekoruję naszą chatę tutaj, nasze mieszkanie, bo to zrobię w przyszłym tygodniu, to poczujemy, ale nie będę robił takich festyw, jak co roku robię, tylko robię inne teraz w tym roku.
A ja właśnie nie lubię tych dekoracji. Ojejku. Wiesz, że córka nam to wszystko rozniesie.
Właśnie dlatego wszystkie będą wiszące.
Ona nam kurczę wszystko, wiecie, ona tam poupycha swoje pieski do środka, powie, że robi swoje ozdoby.
Tak.
Ona robi to, co ty, tylko ona robi po swojemu. I widzisz, i ty się denerwujesz, ona się denerwuje i wy się kłócicie o to, ale oboje robicie dekoracje.
<laughs> Może byśmy zrobili jedne święta z dekoracji Psi Patrol.
No, <laughs> wspaniały miesiąc by był.
Same pieski były na choince. <laughs>
Wspaniały.
Wspaniały miesiąc psi patrol. No, na pewno by była zadowolona.
<laughs> Myślę, że na pewno.
Na pewno by była zachwycona. Powiedziałabym, zrób dekorację w całym domu. Uuu, koniec by był. Ostatnio znalazłam takie nagrania, jak dekorowała z taśmami.
Z taśmy!
W wieku 3 lat dekorowała swój pokój taśmami i na tym wieszała rzeczy.
Tak. Słuchajcie, <laughs> wszędzie były taśmy.
To był cały pokój obklejony taśmą. Ale minęło jej, minęło jej.
Szybko.
Bałam się, że nie... O!
Mało się, że jej nie minie.
Bałam się, że zostanie tak na zawsze.
Taśmy były śmieszne. <laughs> Jest.
W ogóle wczoraj
Trzeba było je odklejać, te taśmy, i rozwijać.
bardzo smutny, smutny news na wieczór. Nasi znajomi przenoszą się do Dubaju.
Smutny dla nas, bo uciekają od nas. Więc jak oglądają, to pozdrawiamy. Będziemy was odwiedzać. Więc jak we vlogach zobaczycie, że jesteśmy w Dubaju, to na pewno u nich.
Tak, bardzo mi przykro. Na pewno. I bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro, naprawdę.
No. Szkoda, nie? Że uciekają z synkiem.
Mhm. Mm.
Bo córa chodzi razem z nim do przedszkola.
Mhm. Przykro mi. Naprawdę.
Wybacz mi, przepraszam. Pamiętasz taki?
Kurczę, to oczy mnie pieką. Pamiętam, zobaczymy, pamiętam.
Kiedyś było? Wybacz mi.
Potrzebuję kropli do oczu, naprawdę, bo nie pójdę tam. Mam tak czerwone chyba od wczorajszych cieni.
Tak? Co ci się tak osypały?
Podrażniły mi się oczy. Aha.
Does all McDonald's burgers in Japan have
Gracias, gracias, señor.
Znalazłem w aptece.
Czekaj, bo nie lecą. <laughs> Lecą.
Spóźnimy się na event. Myślisz, że na nas poczekają? Myślę, że nie. Dobrze jest.
Wchodzimy. Zimno.
Idziesz do środka?
No właśnie.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, no zobacz, jaki brzydki mi wyszło.
No nie wiem, Kasia, o co tu chodzi? Chyba dla kotów.
Cześć.
Kotów będzie.
Pięknie ci wyszło.
Tata tamten ładniejszy, zobacz.
Minimalizm jest.
Nie, ja tylko w makijaż.
Robimy wieńce.
Nagramy jak... Robimy więcej, ja robię dziecięce.
Ja robię taki festiwal bardziej na działkę. To żona tak powiedziała, że mam zrobić. Tam głośno muza trochę jest, więc próbuję ją zagłuszyć. Ale tutaj gorący klej i torebka Karo, to nie wiem, czy to dobry pomysł.
Wyszło jak wyszło.
Słuchaj, robisz w swoim stylu.
Tak jest.
Na bogato.
Nawalić wszystkiego.
Żeby się błyszczało.
Tak jest.
Dobrze, to jest mój. To jest dla Lali.
To jest dla Lali, tak?
Pięknie ci wyszło, Karo.
No, cudownie.
Zaraz wszystko będzie zerwane.
Wiem, dlatego robię tak, wiesz.
Tak się nastarałaś. A ja tu jeszcze śnieżynki dodam tutaj kilka.
Pięknie.
Tak wyglądają. Fajnie. Fajnie, fajnie. Herbatki próbuję zrobić zimowe.
Zimowe. Jam.
Zobaczcie, jakie fajne znalazłem. Podawacz do wody i do karmy dla zwierzaków. Super, na prezent fajnie.
A tu się dzieje magia. Umiesz się skupić w takim miejscu ruchliwym?
Nie jest ci zimno?
Wiesz, to było tak ciepło, jak tu przyleciałam, że na razie mam dwie wersje, i ciepłą, i zimną, i...
A. Dobry. Witam.
Bardzo ładne prace.
Ponownie.
Dziękuję, dziękuję.
Zgapiliście od nas pomysł. Wpadliśmy zjeść. Co prawda długo czekaliśmy na jedzenie.
Wpadliśmy zjeść. Bardzo.
Przyszło w końcu. Dziewczyna moja ma takosy i kartofla, a ja mam żeberka.
Mam takosy z boczniakiem.
Pięknie to wygląda.
Ale jakie piękne, zobaczcie. Tutaj jest boczniak. Ciekawe, czy usmażony?
Wow, pewnie tak. Co, dobre?
Mhm.
Smakuje.
Nie jest chrupiący.
I byliśmy na evencie, było bardzo fajnie. Szybko się zwinęliśmy, musieliśmy kupić jeszcze dla znajomej prezent na urodziny.
Dziwne.
I dziwne? Dziwnie smakuje? Teraz wybieram się do domu, bo Karolina musi nagrać film. Ja muszę porobić kilka zdjęć i złożyć vloga na dziś. I jeszcze fajnie, jakby się nam udało nagrać Q&A. Jeszcze musimy się spakować na wyjazd na działkę. Jezus, kto powiedział, że dzisiaj będzie lekko?
Dobra, nie mów, co musimy robić, jedźmy. Aha.
Dobra, też się zabieram za jedzonko. Jo, moi drodzy, jesteśmy już w domu. Wypakowani.
No nie wypakowanie, właśnie się nie wypakowali.
No trochę tak.
Musimy się, kochanie, wypakować.
No musimy się jeszcze zapakować.
Chlebki proszę. Chlebki proszę dla ciebie. Jeden, drugi.
A to nie idzie na działkę?
Te chlebki?
To zostaw jedną torbę, bo pójdzie na działkę.
No, chyba tak.
To zostaw to w tej torbie.
Ale wyjmę pracę Lali, dobrze? Zostaje moje za nami robić.
Muszę je zalaminować. Chodź się pożegnaj tutaj. Ja wracam do składania filmów. Drzewo.
Drzewo życia. Love you, bye.